Uczniowie Technikum Żywienia Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego w Brodnicy, ucząc się sztuki kulinarnej, często sięgają do dawnych przepisów domowych, między innymi w przyrządzaniu gęsiny, którą starają się na dobre przywrócić nie tylko na świąteczne stoły, ale też do codziennego menu. Swoje kulinarne umiejętności zaprezentowali ostatnio samorządowcom i mediom podczas specjalnej degustacji, a przygotowali między innymi.
Pieczoną gęś, kluski śląskie.
Tak, to jest gęś, była pieczona w sosie pomarańczowym. Gęś była pieczona około dwie godziny, ponad dwie godziny była pieczona. Przez noc była zamarynowana w sosie z pomarańczy, z cząstkami pomarańczy prawdziwych, ze śliwkami.
Potrawy zostały przygotowane przez uczniów Technikum Żywienia i Usług Gastronomicznych, oczywiście pod kierunkiem e, nauczycieli. Dużo potraw zostało właśnie przygotowanych w kontekście przyniesionych przepisów właśnie z domów, gdzie tradycyjnie jeszcze kiedyś były te potrawy przygotowywane. Przede wszystkim jest z mięs, jednym z mięs zdrowszych, tak? No u nas przeja-, przeważnie pojawia się na stołach wieprzowina. No niekoniecznie jest to mięso, powiedzmy, zdrowe, natomiast gęsina chcemy tutaj, dlatego promujemy gęsinę ze względów też zdrowotnych. Nie jest to łatwe, ale jest można bardzo dużo ciekawych takich potraw z niej przygotować.
Ja powiem tak, jestem pod wrażeniem tego, co nasze technikum gastronomiczne przygotowało. Dzisiaj mieliśmy okazję spróbować wszystkiego, tylko co można z gęsi, z produktów z gęsi serwować. Jesteśmy, powiem, pod wrażeniem uczniów, którzy przygotowali, też kadrę, która przygotowywała tych uczniów.